Sienkiewicz, Potop. Uczta u Radziwiłła. Tymczasem w sali marszałek dał znać, że czas do stołu siadać i zaraz uczynił się ruch niezwyczajny. Hrabia Lowenhaupt, cały w koronkach, szedł naprzód pod rękę z księżną panią Chlebowiczowną. Tuż szedł książ biskup Parczewski księdzem Białozorem, obaj jakby czymś zmartwieni i zasępieni. Książę Janusz, który w pochodzie ustępował pierwszeństwa gościom, ale za stołem brał obok księżnej miejsce najwyższe, wiódł panią Korfową, wojewidzinę wendeńską, bawiącą już od tygodnia w kiejdanach. I tak sunął cały szereg par, jako wąż stubarwny i rozwijał się i mienił. Kmicic wiódł Oleńkę, która leciuchno wsparła ramię na jego ramieniu. On zaś spoglądał bokiem na jej delikatną twarz, szczęśliwy jako pochodnia pałający, największy magnat między tymi magnatami, bo największego skarbu bliski. Książę Janusz, jako część majestatu królewskiego w sobie mający i tylu królom pokrewny, wziął obok księżnej miejsce najwyższe, a wszyscy, przechodząc mimo, kłaniali się nisko i zasiadali wedle godności. Lecz widocznie, jak zdawało się obecnym, pamiętał hetman, że to ostatnia uczta przed straszną wojną, w której się losy olbrzymich państw rozstrzygną, bo nie miał w twarzy spokoju. I dziwna rzecz, że dygnitarze siedzący obok księcia, jako posłowie, ksiądz biskup Parczewski, ksiądz Białozór, pan Komorowski, pan Mierzejewski, pan Chlebowicz, pan wojewoda wendeński i inni, również byli roztargnieni i niespokojni. Ale nie było w tym nic dziwnego, bo niżej siedzieli pułkownicy i rycerze, którym bliska wojna co na więcej śmiercią groziła. Łatwiejże polec w wojnie, niż dźwigać odpowiedzialność za nią na ramionach. Tak też i tłumaczono sobie na niższych końcach niepokój księcia.
Zawsze on taki przed każdą wojną, że z własną duszą gada.
Mówił stary pułkownik Stankiewicz do Zagłoby.
Ale im posępniejszy, tym gorzej dla nieprzyjaciół, bo w dzień bitwy będzie wesół z pewnością.
Toć i lew przed walką pomrukuje.
Odparł Zagłoba.
Żeby sobie w tym większą abominację przeciw nieprzyjacielowi zbudzić. Co zaś do wielkich wojowników, każdy ma swój obyczaj. Hannibal podobno kości rzucał. Scipio Africanus rytmy recytował. Pan Koniecpolski, ojciec, o białogłowach zawsze rozmawiał. A ja rad sam przed bitwą, przed jaką godzinę snu zażywam. Chociaż i od kielicha z dobrymi przyjaciółmi nie stronię.
Obaczcie, wać panowie, że to i ksiądz biskup Parczewski blady jak karta papieru.
Rzekł Stanisław Skrzetuski.
Bo za kalwińskim stołem siedzi i snadnie coś nieczystego w potrawach połknąć może.
Wyjaśnił cichym głosem Zagłoba.
Do trunków, powiadają starzy ludzie, nie ma licho przystępu i te wszędy pić możesz, ale jadła, a szczególnie zupy, trzeba się wystrzegać. Tak było i w Krymie za czasów, gdym tam w niewoli siedział. Tatarscy mułowie, czyli księża, umieli baraninę z czosnkiem tak przyrządzać, że kto pokosztował, zaraz od wiary gotów był odstąpić i ich szelmowskiego proroka przyjąć.
Tu Zagłoba zniżył głos jeszcze bardziej.
Nie na kontempt księciu panu to mówię, ale radzę wać panom jadła przeżegnać, bo strzeżonego Pan Bóg strzeże.
Co zaś wać pan mówisz? Kto się Bogu polecił przed jedzeniem, temu nic się nie stanie. U nas w Wielkopolsce Lutrów i Kalwinów co niemiara, ale nie słyszałem o tym, żeby mieli jadło czarować.
U was w Wielkopolsce lutrów co niemiara, to też się ze Szwedami zaraz powąchali.
Odrzekł Zagłoba.
I teraz w komitywie z nimi chodzą. Ja bym na miejscu księcia i tych tam oto posłów psami wyszczuł, a nie specjałami kiszki im nadziewał. Patrzcie no na tego Lewenhaupa. Tak żre, jakby za miesiąc mieli go na jarmark na postronku za nogę uwiązanego pognać. Ha! Jeszcze dla żony i dla dzieci w kieszeniach bakaliów natka. Zapomniałem, jak się ten drugi zamorek nazywa? Bodajże cię...
Rzekł Jan Skrzetuski. Pan Michał siedział niedaleko, ale nic nie słyszał, nic nie widział, bo siedział między dwoma panami. Po lewej ręce miał pannę Elżbietę Sielawską, godną pannę, lat koło 40, a po prawej Oleńkę Bilewiczównę, za którą siedział Kmicic. Panna Elżbieta trzęsła głową, przybraną w pióra, nad małym rycerzem i opowiadała mu coś bardzo żywo. On zaś spoglądał na nią od czasu do czasu osowiałym wzrokiem.
Odpowiadał co chwila.
Tak, mość panno, jako żywo.
I nie rozumiał ani słowa, bo cała jego uwaga była właśnie po drugiej stronie. Uchem łowił szmer słów Oleńki, rzęs w jej lamowanej sukni i wąsikami tak z żalu ruszał, jakby chciał nimi pannę Elżbietę odstraszyć.
Ej, cudnaż to dziewczyna, ej, gładyszka to.
Mówił sobie w duszy.
Wejrzyjże, Boże, na moją nędzę, bo ja już nie masz większego sieroty nade mnie. Dusza aż piszczy we mnie, żeby to mieć swoją niewiastę kochaną. A co na którą spojrzę, to już tam inny żołnierz kwaterą siedzi. Gdzież ja się nieszczęsny tułacz podzieję?
A po wojnie co wać pan myślisz czynić?
Spytała nagle panna Elżbieta Sielawska, złożywszy buzię w ciup i wachlując się mocno.
Ha, do zakonu pójść.
Odparł opryskliwie mały rycerz.
A kto tam o zakonie przy uczcie wspomina?
Zawołał wesoło Kmicic, przechylając się przez Oleńkę.
Hej, to pan Wołodyjowski!
Nie, waści to nie w głowie, a wierzę.
Rzekł pan Michał. Wtem słodki głos Oleńki zabrzmiał mu w uszach.
Bo i wać panu nie trzeba o tym myśleć. Bóg da ci żonę po sercu, kochaną i zacną, jako sam jesteś zacny.
Poczciwy pan Michał zaraz rozczulił się.
Żeby mi kto na fletni grał, nie byłoby milej słuchać.
Gwar, coraz wzmagający się przy stole, przerwał dalszą rozmowę, bo też już i do kielichów przyszło. Humory ożywiały się coraz bardziej. Pułkownicy dyskutowali o przyszłej wojnie, marszcząc brwi i ciskając ogniste spojrzenia. Pan Zagłoba opowiadał na cały stół o oblężeniu Zbaraża, a słuchaczom aż krew biła na twarze, a w sercach rósł zapał i odwaga. Zdawać się mogło, że duch nieśmiertelnego Jeremy nadleciał do tej sali i tchnieniem bohaterskim napełnił duszę żołnierzy.
To był wódz!
Rzekł znamienity pułkownik Mirski, który całą husarią radziwiłłowską dowodził.
Raz go tylko w życiu widziałem i w chwili śmierci będę jeszcze pamiętał.
Jowisz z piorunami w ręku.
Zakrzyknął stary Stankiewicz.
Nie przyszłoby do tego, gdyby żył.
Ba! Przecie on za Romnami las rąbać kazał, by sobie gościniec do nieprzyjaciół otworzyć.
Jego to przyczyną stała się berestecka wiktoria.
I w tej najcięższej chwili Bóg go zabrał.
Bóg go zabrał.
Powtórzył podniesionym głosem pan Skrzetuski.
Ale testament po nim został dla przyszłych wodzów, dygnitarzy i całej Rzeczypospolitej. Oto, żeby z żadnym nieprzyjacielem nie paktować, ale wszystkich bić.
Bić!
Powtórzyło kilkanaście silnych głosów. W sali upał stał się wielki i burzył krew w wojownikach, więc poczęły padać spojrzenia jak błyskawice, a podgolone łby dymiły.
Nasz książę, nasz hetman będzie tego testamentu egzekutorem.
Rzekł Mirski. Wtem olbrzymi zegar umieszczony w chórze sali począł bić północ, a jednocześnie wstrząsły się mury, zadźwięczały żałośnie szyby i huk wystrzału wiwatowego rozległ się na dziedzińcu. Rozmowy umilkły, nastała cisza. Nagle u szczytu stołu poczęto wołać.
Ksiądz biskup Parczewski zemdlał. Wody!
Uczyniło się zamieszanie. Niektórzy zerwali się z siedzeń, by się lepiej przyjrzeć, co zaszło. Biskup nie zemdlał, ale osłabł bardzo, aż marszałek przytrzymywał go na krześle za ramiona, podczas gdy pani wojewodzina Wendeńska pryskała mu wodą na twarz. W tej chwili drugi wystrzał działowy wstrząsnął szybami, za nim trzeci, czwarty.
Wiwat Rzeczpospolita! Pereant hostes!
Zakrzyknął Zagłoba, lecz dalsze wystrzały zagłuszyły jego mowę. Szlachta poczęła je liczyć. Szyby za każdym razem odpowiadały jękiem żałosnym, płomienie świec chwiały się od wstrząśnień.
13, 14.
Ksiądz biskup huku niezwyczajny popsuł przez swój strach zabawę, bo i książę się zatroska. Patrzcie, mości panowie, jaki odęty siedzi.
15, 16.
Tej walą jakby w bitwie.
19, 20.
Cicho tam! Książę chce przemówić.
Poczęto wołać naraz w różnych końcach stołu.
Książę chce przemówić.
Uciszyło się zupełnie i wszystkich oczy zwróciły się na Radziwiłła do olbrzyma z kielichem w ręku, lecz cóż za widok uderzył oczy ucztujących. Twarz księcia była w tej chwili po prostu straszna, bo nie blada, ale sina i wykrzywiona jak konwulsją uśmiechem, który książę usiłował na usta przywołać. Oddech jego, zwykle krótki, stał się jeszcze krótszy. Szeroka pierś wzdymała się pod złotogłowiem, a oczy nakrył do połowy powiekami i zgroza jakaś była w tej potężnej twarzy i lodowatość, jakie bywają w krzepnących rysach w chwili skonu.
Co jest, księciu? Co tu się dzieje?
Szeptano naokół niespokojnie i złowrogie przeczucie ścisnęło wszystkie serca. Trwożliwie oczekiwanie osiadło na obliczach.
On tymczasem mówić począł krótkim, przerywanym przez astmę głosem.
Mości panowie, wielu z pomiędzy was zdziwi albo zgoła przestraszy ten toast. Ale kto mi ufa i wierzy, kto prawdziwie chce dobra ojczyzny, kto wiernym mojego domu przyjacielem, ten go wzniesie ochotnie i powtórzy za mną. Vivat Carolus Gustavus Rex, od dziś dnia łaskawie nam panujący.
Powtórzyli dwaj posłowie Lowenhaupt i Schitte oraz kilkunastu oficerów cudzoziemskiego autoramentu. Lecz w sali zapanowało głuche milczenie. Pułkownicy i szlachta spoglądali na siebie przerażonym wzrokiem, jakby pytając się nawzajem, czy książę zmysłów nie utracił? Kilka głosów ozwało się wreszcie w różnych miejscach stołu.
Co to jest?
Potem znów nastała cisza. Zgroza niewypowiedziana w połączeniu ze zdumieniem odbiła się na twarzach i oczach wszystkich, i oczy wszystkich znów zwróciły się na Radziwiłła, a on stał ciągle i oddychał głęboko, rzekłbyś, niezmierny jakiś ciężar zrzucił z piersi. Barwa wracała mu zwolna na twarz. Następnie zwrócił się do pana Komorowskiego i rzekł.
Czas promulgować ugodę, którąśmy dziś podpisali, aby ich mościowie wiedzieli, czego się mają trzymać. Czytaj, wasza miłość.
Komorowski wstał, rozwinął leżący przed sobą pergamin i począł czytać straszną ugodę rozpoczynającą się od słów.
Nie mogąc lepiej i dogodniej postąpić w najburzliwszym teraźniejszym rzeczy stanie, po utraceniu wszelkiej nadziei na pomoc Najjaśniejszego Króla, my, panowie i stany Wielkiego Księstwa Litewskiego, koniecznością zmuszeni, poddajemy się pod protekcję Najjaśniejszego Króla Szwedzkiego na tych warunkach. Łącznie wojować przeciw wspólnym nieprzyjaciołom, wyjąwszy króla i koronę polską. Wielkie Księstwo Litewskie nie będzie do Szwecji wcielone, lecz z nią takim sposobem połączone, jak dotąd z koroną polską. To jest, aby naród narodowi, senat senatowi, a rycerstwo rycerstwu we wszystkim było równe.
Wolność głosu na sejmach nikomu nie ma być bronioną. Wolność religii ma być nienaruszona.
I tak dalej czytał pan Komorowski wśród ciszy i zgrozy, aż gdy doszedł do ustępu,
Akt ów stwierdzamy podpisami naszymi za nas i potomków naszych. Przyrzekamy i warujemy.
szmer uczynił się w sali, jakby pierwsze tchnienie burzy wstrząsnęło borem. Lecz nim burza wybuchła, siwy jak gołąb pułkownik Stankiewicz zabrał głos i począł błagać.
Mości książę, uszom własnym wierzyć nie chcemy. Na rany Chrystusa! Także to ma pójść w niwecz dzieło Władysławowe i Zygmunta Augusta? Zali można, zali godzi się braci odstępować, ojczyzny odstępować i z nieprzyjacielem unię zawierać? Mości książę, wspomnij na imię, które nosisz, na zasługi, które ojczyźnie oddałeś, na sławę niepokalaną dotąd rodu twego i zedrzyj i podepcz ten dokument haniebny. Wiem, że nie w swoim imieniu tylko proszę, ale w imieniu wszystkich tu obecnych, wojskowych i szlachty. Toż i nam prawo służy o losie naszym stanowić. Mości książę, nie czyń tego, czas jeszcze. Zmiłuj się nad sobą, zmiłuj się nad nami, zmiłuj się nad Rzeczpospolitą.
Nie czyń tego! Zmiłuj się, zmiłuj!
Ozwały się setne głosy i wszyscy pułkownicy zerwali się z miejsc swoich i szli ku niemu, a sędziwy Stankiewicz klęknął na środku sali między dwoma ramionami stołu i coraz potężniej brzmiało naokoło. Radziwiłł podniósł swoją potężną głowę i błyskawice gniewu poczęły przelatywać mu po czole. Nagle wybuchnął
Ważmością, że to przystoi pierwszym dawać przykład niekarności? Wojskowym, że to przystoi wodza, hetmana odstępować i protestację zanosić. Wy to chcecie być moim sumieniem? Wy chcecie uczyć mnie, jak dla dobra ojczyzny postąpić należy? Nie sejmik to i nie wodza was tu wezwano, a przed Bogiem ja biorę odpowiedzialność.
i dłonią uderzył się w pierś szeroką, poglądając iskrzącym wzrokiem na żołnierzy, a po chwili zakrzyknął.
Kto nie ze mną, ten przeciw mnie. Znałem was, wiedziałem, co będzie. A wy wiecie, że miecz wisi nad waszymi głowami.
Mości książę, hetmanie nasz!
Błagał stary Stankiewicz.
Zmiłuj się nad sobą i nad nami.
Lecz dalsze jego słowa przerwał Stanisław Skrzetuski, który porwawszy się obu rękoma za włosy, począł wołać rozpaczliwym głosem.
Nie błagajcie go, to na nic. On tego smoka od dawna w sercu hodował. Biada ci, Rzeczypospolita, biada nam wszystkim.
Dwóch dygnitarzy na dwóch krańcach Rzeczypospolitej zaprzedaje ojczyznę.
Ozwał się Jan.
Przekleństwo temu domowi, hańba i gniew Boży.
Słysząc to, pan Zagłoba otrząsnął się ze zdumienia i wybuchnął.
Pytacie się go, jakie korupcje wziął od Szweda. Ile mu wyliczono? Co mu jeszcze obiecano? Mości panowie, oto Judasz Iskariota. Bodaj kona w rozpaczy. Bodaj ród twój wygasł. Bodaj diabeł duszę z siebie wywlókł. Zdrajco, zdrajco, po trzykroć zdrajco!
Wtem Stankiewicz w uniesieniu rozpaczy wyciągnął pułkownikowską buławę z zapasa i cisnął ją z trzaskiem do nóg księcia. Drugi cisnął Mirski, trzeci Józefowicz, czwarty Hoszczyc, piąty blady jak trup pan Wołodyjowski, szósty Oskierko. I toczyły się po podłodze buławy, a jednocześnie w tej lwiej jaskini lwu do oczu coraz więcej ust powtarzało straszliwy wyraz.
Zdrada!
Wszystka krew napłynęła do głowy dumnemu magnatowi. Zsiniał. Rzekłbyś, za chwilę zwali się trupem pod stół.
Ganhof i Kmicic do mnie!
Ryknął straszliwym głosem. W tej chwili czworo podwoi wiodących do sali rozwarło się naraz z łoskotem i oddziały szwedzkiej piechoty wkroczyły groźne, milczące, z muszkietami w ręku. Od głównych drzwi wiódł je Ganhof.
Stój!
Krzyknął książę, po czym zwrócił się do pułkowników.
Kto za mną, niech przejdzie na prawą stronę sali.
Ja żołnierz, hetmanowi służę. Bóg niech mnie sądzi.
Rzekł Harłamp, przechodząc na prawą stronę.
I ja!
Dodał Mieleszko.
Nie mój będzie grzech.
Protestowałem jako obywatel, jako żołnierz słuchać muszę.
Dodał trzeci Niewiarowski, który chociaż poprzednio buławę rzucił, teraz widocznie uląkł się Radziwiłła. Za nim przeszło kilku innych i spora wiązka szlachty, lecz Mirski, najwyższy godnością, i Stankiewicz, najstarszy wiekiem, i Hoszczyc, i Wołodyjowski, i Oskierko pozostali na miejscu. A z nim dwóch Skrzetuskich, pan Zagłoba i ogromna większość tak towarzyszów rozmaitych, poważnych i lekkich chorągwi, jak i szlachty. Szkocka piechota otoczyła ich murem.
Kmicic od pierwszej chwili, w której książę wzniósł toast na cześć Karola Gustawa, zerwał się wraz ze wszystkimi z miejsca, oczy postawił w słup i stał jak skamieniały, powtarzając zbladłymi wargami.
Boże, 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 co jam uczynił?
Wtem głos cichy, ale dla jego ucha wyraźny, zaszeptał blisko.
Panie Andrzeju!
On chwycił się nagle rękoma za włosy.
Przeklętym na wieki! Bodaj mnie nasza ziemia pożarła.
Na twarz Billewiczówny wystąpiły płomienie, a oczy jak gwiazdy jasne utkwiła w Kmicicu.
Hańba tym, którzy przy hetmanie stają! Wybieraj! Boże Wszechmogący, co wać pan czynisz? Wybieraj!
Jezu, Jezu!
Zakrzyknął Kmicic. Tymczasem sala rozległa się okrzykami. Inni właśnie rzucali buławy pod nogi księcia, ale Kmicic nie przyłączył się do nich. Nie ruszył się i wówczas, gdy książę zakrzyknął: Ganhow i Kmicic do mnie! Ani gdy piechota szkocka weszła już do sali i stał, targany boleścią i rozpaczą, z obłąkanym wzrokiem, z siniałymi usty. Nagle zwrócił się do Billewiczówny i wyciągnął do niej ręce. Powtórzył z jękiem żałosnym, jak dziecko, które krzywda spotyka. Lecz ona cofnęła się ze wstrętem w twarzy i zgrozą.
Precz, zdrajco!
Odpowiedziała dobitnie. W tej chwili Ganhow skomendorował: naprzód! I oddział Szkotów otaczający więźniów ruszył ku drzwiom. Kmicic począł iść za nimi jak nieprzytomny, nie wiedząc dokąd i po co idzie. Uczta była skończona.